Szanowni Państwo, wielkimi krokami zbliża się Dzień Dobra. W tym roku tydzień po Wielkiej Nocy, szesnastego kwietnia od godziny piętnastej do osiemnastej wokół kościoła Świętego Ojca Pio. Kto był w zeszłym roku, ten wie, że dobra naprawdę jest więcej. Zapraszamy Państwa do wspólnego spędzenia czasu przy kawie, herbacie, cieście, kiełbasce z grilla w tym roku, czy też cukrowej wacie. Dla tych mniejszych, większych i najstarszych przygotowaliśmy również moc atrakcji, zadań, które nie będą wymagały korzystania z telefonu, więc będzie to czas na rozmowy, na wspólne zabawy, wymianę zdań i doświadczeń. Zapraszamy na dzień, który chcemy zorganizować ponad wszelkimi podziałami, ponad tym, co nas dzieli, a skupić się na tym, co nas łączy, a łączy nas naprawdę bardzo wiele, bo to dzięki Państwa wsparciu i pomocy możemy z S K C Strzeszyn, wolontariatem na Strzeszynie działać cuda. Naprawdę, dosłownie. Docierać do ludzi, którzy potrzebują wsparcia i pomocy. Ale nie udałoby się to bez Państwa dobroci i tego, że tym dobrem potraficie się dzielić. Chcemy za to podziękować właśnie Dniem Dobra, ale chcemy też zaprosić wszystkich mieszkańców Strzeszyna, żeby odwiedzili nas, dali się zaprosić i dali dać sobie coś dobrego. Walutą na Dniu Dobra będzie ani złoty, ani dolar, ani euro. Będzie to dobry uśmiech, dobre słowo. Kawa, herbata, ciasto, kiełbaski to wszystko jest możliwe dzięki sponsorom, dlatego nie będziemy też prosić o żadną walutę. Poza tą dobrym słowem i dobrym uśmiechem. Chcemy, żebyście wychodzili z naszego Dnia Dobra z przeświadczeniem, że dobra naprawdę jest więcej. Że dzięki wspólnej pracy i dzięki temu, że jednoczymy się w jakimś celu, możemy zrobić naprawdę wiele dobrego. Pamięć ludzka bywa ulotna, a filmy na YouTubie czy Facebooku uciekają w niepamięć już po jednym dniu, dlatego coś bardziej analogowego przygotowaliśmy. Nasi wolontariusze niebawem wyruszą w trasę i mam nadzieję zawitają do każdego z Państwa domów, zostawiając w skrzynce na listy taką oto ulotkę. Drogi sąsiedzie, serdecznie zapraszamy na Dzień Dobra w niedzielę szesnastego kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Od godziny piętnastej do osiemnastej. Chcemy podzielić się z Tobą dobrem. Zapraszamy na kawę, herbatę, ciasto, kiełbaskę z grilla i cukrową watę. Za nic nie musisz płacić. Walutą na Dniu Dobra będzie dobre słowo, dobry uśmiech.
Czeka na Ciebie moc atrakcji. Dobra muzyka, dobra zabawa dla najmłodszych i tych starszych, pokazy chemiczne, podróże w czasie, gra terenowa, bańki, planszówki, pchli targ, książkomat, malowanie twarzy, wystawa dzieł sztuki, ciucholand, gry z dawnych lat, wymiennik roślin, adopcja Patryczaka, która cieszyła się w zeszłym roku ogromną popularnością i wiele, wiele innych atrakcji. Przyjdź sam, zabierz ze sobą bliskich. Daj się zaprosić i zaszczyć nas swoją obecnością. Serdecznie zapraszam w imieniu całego S K C, w imieniu wszystkich organizatorów Dnia Dobra. Z drugiej strony naszej ulotki znajdą Państwo adresy internetowe naszej strony w w w, a także naszej strony na Facebooku. Zachęcam do kliknięcia i polubienia, zaobserwowania nas. Szczegóły i wszystkie atrakcje, które nas, nas czekają w tym roku. Zaprosiliśmy wielu gości, ale też zaprosiliśmy mieszkańców Strzeszyna, którzy podzielą się z nami czymś dobrym, swoim hobby, pasją. Rąbek tajemnicy został uchylony, ale będziemy zdradzać coraz więcej, yy, coraz bliżej Dnia Dobra. Zatem daj się zaprosić na Dzień Dobra. Niech to będzie dobry dzień dla nas wszystkich. Niech nie zabraknie także i Ciebie. Pozdrawiam serdecznie. Zapraszamy na Dzień Dobra.
Niedzielę szesnastego kwietnia.
Dobra jest więcej!
Świętuj z nami, kochany, dobry dzień. Tylko dobro potrafi zmienić świat. Im więcej go dasz, to naprawdę lepszy będzie świat. Zawsze, zawsze będzie tak.